I chcieli je wstawić do piekarnika jeszcze raz, ale Olek wziął blaszkę i wywalił ją do góry nogami, że spadła myszka na ziemię.
<laughs> Co ty gadasz?
No i się pokłócili oczywiście, ale już nie.
A jak Jagoda?
Tu jest. Pomachaj tacie. Siedziałam z Wiktorią i jej dwoma koleżankami.
Czyli...
No i niby jedna koleżanka jest chłopakiem.
Co? Ano takie czasy. Moi widzowie, aż jeden widz.
Jest chłopakiem.
Ale jest chłopakiem, ubiera się za dziewczynę?
Ale wygląda jak dziewczyna. No dobrze, wierzę ci, Jagoda.
No. Takie czasy, Jagoda.
No, ale nie wygląda jak dziewczyna.
Tylko pamiętaj, że ty jesteś...
No.
Strzelają do mnie wszędzie. Tylko pamiętaj, Jagoda, że ty jesteś dziewczyną, a nie koniem.
No. I Bogdanka już nie funkcjonuje od 2023 roku.
<laughs> To gdzie jedziecie?
I ja